Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku Fantasy Football. Oczywiście na moim kanale czekaliśmy na Damiana, jest moim trzecim przeciwnikiem, ale już chyba widzę dołączył, tak jest, dokładnie jego drużyna się tak nazywa, PLKDCF. No i co, chyba jesteśmy gotowi, żeby zaczynać. Nasze drużyny spotkały się na razie, Damian jest w lepszym bilansie, ma dwa remisy, czyli daje mu to 2 punkty. Ja niestety na razie przegrałem dwa swoje mecze z Lachem oraz z Kamykiem. No i zobaczymy, co będzie dzisiaj. Zdecydowanie dobry skład, oryginalny, jeżeli chodzi o trzech obrońców z tyłu. Mi powiem szczerze, nie gra się dobrze trzema obrońcami w tej FIFA, no ale jeżeli Kamykowi to odpowiada, przepraszam, jeżeli Damianowi to odpowiada, to muszę się tego na pewno bać. Tak czy inaczej, widzimy się już w meczu. No, do Balotelliego. Balotelli uderza, ale pięknie broni to bramkarz. Ładnie rozegrana akcja, troszkę straciła na tempie, ale jest dobrze. Może z główki, może w końcu po dwóch poprzeczkach trafię. Nie. Strzał z daleka, ale dość niecelny. O, Di Natale pięknie to zrobił. Di Natale, Di Natale, Di Natale, czy jest w stanie uderzyć? Ach, jak mało brakowało, troszkę niżej. No i mielibyśmy piękną bramkę, żeby rozpocząć ten mecz. O nie, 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 nie. Proszę, oj. O! <laughs> Jakim cudem Damian tego nie trafił? Fatalny błąd z mojej strony obrony, ale to, co tutaj się wydarzyło, to jest po prostu jak dla mnie nie do pomyślenia. No, panie sędzio. O, to nie wiem, jak to wpadło, tak czy inaczej Pepe w 27 minucie trafia na 1-0 z główki, totalnie niezaplanowane, chciałem w ogóle do Balotelliego, za daleko to posłałem, no i w FIFA tak to się kończy. I Gomez nad bramką. No, panowie, i teraz może i Di Natale, przerzuć do Pepe. Pepe, przerzuć to nad nimi. Poprzeczka po raz kolejny, no nie wierzę w to, po prostu w to nie wierzę. Ah. No i po pierwszej połowie wygrywam 1-0, no Damian zdecydowanie na sam koniec na mnie trochę przysiadł. Ja po raz kolejny mam poprzeczkę, no to jest dla mnie niewiarygodne, że w trzech meczach trzy poprzeczki. Fajnie. O, ładny strzał na sam początek, Handanowicz na szczęście pewnie to obronił. No i mamy rzut rożny, rzuty rożne są zawsze niepewne. O. Czemu czułem, że to już będzie bramka? 1-1 w 47 minucie z rzutu rożnego. Juan Jesus, on zawsze dobrze gra głową, no i znowu trzeba atakować. No, Ederson. Ederson. Ederson, czemu ja to tak zrobiłem? O, jeszcze mam rzut wolny, dobra. Jakby to tutaj o, ho, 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 ho.
Di Natale, ho, ho, ho! Di Natale, on po to jest w moim zespole. Piękna bramka z rzutu wolnego. Kto by się tego spodziewał? 80. minuta. No i jest. Jest ze stałego fragmentu gry. Udało się. Nie podskoczył mur, błąd Damiana. Jakby tylko to się wydarzyło, to na pewno tak by to nie wyglądało. Ale myślał, że podam. Ja tam Balotelliego tylko umieściłem po to, żeby sobie tam stał. Ja nie umiem wykonywać innych rzutów wolnych. Pięknie, pięknie Handanowicz. Handanowicz i znajdź tam Di Natale, który już pędzi. Pędzi po to, żeby zabrać tą piłkę. Pędzi. O nie! Nie, nie, czemu? Nienawidzę tego. No i kończymy, jest zwycięstwo 2-1 po naprawdę ładnym, wydaje mi się, golu z rzutu wolnego Di Natale w 80. minucie. Tak to mecz cały czas zacięty, wydaje mi się, że będzie to pokazane w statystykach. No i tak, dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że mecz się podobał, no i czekacie na mecze rewanżowe z Lachem Kamykiem oraz także